Hej, cześć, siemanko, ja jestem Virus i dzisiaj was witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Jak widzicie, już tutaj Barleya na środku, trzy pucharki do dwudziestej rangi. W końcu tak blisko jestem tej dwudziestej rangi, ale w końcu mogę nabić ją. W końcu mi coś poszło, bo fajna mapa weszła na niego. Z tego się cieszę. Coś zdarzyło. <clears throat> O, Karl, siema. Najważniejsze teraz jest to, żebym ja sobie ulta nabił. Tak, zabijajcie się, zabijajcie się. Takie, takie winy Barleyem przed chwilą robiłem. Raz obydwoje się zabili na raz i... No, wygrałem. Proste. O, Bibi znowu siema. Z Dynamike'iem mamy teama, mam nadzieję. Jak we mnie strzeli raz, to go zabiję. Kto tam był z sześcioma parkiepsami? Ból. Jak zwykle. Ulta chyba jeszcze nie. Chyba jeszcze nie. Chociaż, nie wiem. Tego Dynamike'a byśmy mogli sobie podjechać i teraz. O, teraz leci, dobra. Dynamike zabity. Kolejny Dynamike zabity. Na razie coś idzie, na razie coś idzie, trzeba przyznać. Ale chyba już mamy dwudziestą rangę, tak szczerze mówiąc. Dobra, Bibi leży. O kur... Ale i tak mamy dwudziestą rangę chyba już. Znaczy, no nie chyba, na pewno już. No na pewno mamy już dwudziestą rangę. Piękny widok, złoty Barley. Plus trzysta. Jak to się nazywał? Gwiezdnych punktów chyba. No. O, skrzyneczka jeszcze. O, trzy klejnoty przydadzą się. No i zarąbiście, no dwudziesta ranga na Barleyu w końcu. No, gdzie jest ten Barley? Tu jest o Barley. W końcu.
W końcu. No i ja, ja nie wiem, jak mi się to udało, pe- pewnie przez tą mapę, tak jak nadaję na Majku. Ale teraz myślę, że chyba Frank pójdzie na dwudziestą rangę. Bo zostało mi na dwudziestą rangę dziewięciu. Znaczy no... No czternastu, bo nie mam jeszcze pięciu zadymiarzy, ale... Hmm. No chyba Frank będzie szedł. Albo Tara. Dobra, to się jeszcze pomyśli. Dzisiaj może jeszcze wpa- wpaść drugi odcinek, jak wbijam dziesięć tysięcy pucharków, bo mało serio mi zostało. Także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.